Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa.
To ile gości będzie?
Kameralnie. sto pięćdziesiąt.
Na pewno te huczne śluby to już przeżytek. A czym do ślubu?
Mercedesem. Białym.
Ojej, nie mów. Kupił?
Nie, wynajął i wideo.
Jacie, jaki on przystojny! To najprzystojniejsza bestia, jaką kiedykolwiek widziałem! Nie licząc mnie, ale tego nie muszę mówić, a jednak to powiedziałem. Dlaczego? Nie mam pojęcia!
O Boże, skąd pan się tu wziął? Taki piękny.
Kapciu, coś ty zrobił?
Daj spokój, synek. Sam słyszałeś, że wielkość jąder o niczym nie decyduje.
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Proszę się rozejść, rozejść się.
To ile się należy, proszę księdza?
Tyle co łaska. Oczywiście plus VAT.
Teraz już wiecie, po co tu jesteśmy.
Pytania są tendencyjne.
Pytanie pierwsze.
Proszę powtórzyć pytanie. Stop! Stop! Czas minął.
Wszystko jest udokumentowane. Starałem się trzy lata.
Zrobiliście duży błąd.
Ale strachu się najadłam.
Dobrze, że jesteście. Nie wiedziałem już, co ze sobą zrobić.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
E, to już dla mnie nie starczy.
Rozum podpowiada mi, że król, czyli ja, nie powinien targać ciężarów.
Pamiętaj, synu, pierwszeństwo ma ten, kto ma autokasko.
Wie pan, bo my też mamy syrenkę.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Kompania, baczność! Him! Śpiewać!
Ta oranżada jest bez ben... bez bąbelków.
A mnie się nie podoba wasza wredna gęba.
Wasze zdrowie.
Lubię wzbudzać respekt. Bilety do kontroli.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
No jak, będziemy się bili czy godzili, a? Teraz wszystko felerne, nawet dziki zaszli na psy.
Fuck! Co ty wiesz o zabijaniu? Nie chcę się z wami gadać.
No odezwij się, no. Ile widzisz palców?
Ech, czy to jest pytanie z haczykiem?
Jezu, ale dzień! Myślałem, że się już nigdy nie skończy.